Zapominam, że mam obowiązki sprawozdawcze, prawda? Żeby dużo ludzi się zjednoczyło, wiesz, w wysyłaniu tobie dobrej energii, ty. No, puść, niuniuś. <laughs> Puść. No zobacz, tu jest, tu, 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 tu. Taki wielki tygrys. Ale wielkas. Ale wielkie tygrysisko. <laughs> Żeby dużo ludzi chciało, żeby ten oto tutaj wielki Karol nam wyzdrowiał i się nie męczył, bo to chodzi głównie o to. Na razie trudno powiedzieć, jest chyba stan bez zmian, dlatego że on przez cały ten czas ma tak, że jak śpi, to śpi. Kilka godzin śpi, nic się nie dzieje. W nocy spał sześć godzin bez drapania. A potem się obudzi i wpada w taki ciąg. No i trzeba to niestety, ale rozeznać, dlaczego tak jest. A przyczyn może być tak dużo, że po prostu jak zaczęłam dzisiaj czytać te wszystkie opracowania, to wiem, że to nie jest prosta rzecz. Zamkniemy okienko, bo nam ta budowa da popalić. Tak, zamknęła ciotka, wiesz? Bo budowa nam będzie teraz, oby tylko całą zimę, ale to niemożliwe, nie? Jeszcze znowu całą wiosnę, lato, bo to nie jest ostatni blok, a ten blok będzie wyjątkowo długi i duży. Budują nam pod oknami. To taka zabawa, to jest mój drogi straszny leniuch, taka zabawa, wiesz? Taka zabawa na lenia, tak? <laughs> Taki fajny misiek, taki śliczny kotek. Miałby już sto razy drugi dom na pewno, bo wtedy też dostał kilka propozycji za pierwszym razem. No ale jak nie wiadomo, co się dzieje, no to wiadomo, że go nie ogłaszamy na razie. Bo już takich cudów, żeby ktoś wziął takiego kotka i sam go diagnozował, sam go leczył, to już takich cudów to jeszcze nie było. <laughs> Misiek, misiulek.
Leniuch, a może byś pobiegał? Widzisz, jakby tobie tutaj coś takiego dać, to byś się nie zajmował lizaniem, tylko byś się zajmował zabawą. No, tu po prostu powinna dyżurować jakaś ciotka cały czas na zmianę powinniśmy tu siedzieć. I jak tylko kotek jęzor do futra, to ona mu wędkę albo coś innego. Albo jedzonko, albo jakieś, nie wiem, dobre słowo chociaż. Tak? A może spróbujemy z motylkiem? Hmm? Czyli na lenia? No zobacz, co powiesz na takie, na takie coś, na taki wynalazek, no? Zapitala ten motylek tak jak nie głupi, nie? No co powiesz na takiego motylka? Hmm? Nie, obraziłeś się? No chodź. Zobacz, jaki motylek tam. O, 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 o. No dobrze, dobrze. <laughs> Jednak. No kotek ma humorek, no. Czy ten kot wygląda na depresyjnego? Tego bym na pewno nie powiedziała. Wita mnie mruczeniem. Czuję się tu dobrze w tym pokoju, to jestem przekonana o tym. Nikt mu nie przeszkadza w tej chwili, nikt go nie denerwuje. Także to jest jakaś inna przyczyna. To jest jakaś przyczyna alergiczna albo, albo jakaś, jakaś skórna, albo może kupę też narządów wewnętrznych może w ten sposób dawać znak, że coś jest nie tak. On miał wprawdzie robione badania i tam żadnych tragedii nie było. No ale powtórzymy dzisiaj to, co było powiedzmy na granicy. Niuniuś. No tak, powiedz, trzymajcie za mnie kciuki, bo ja chcę być szczęśliwym kotkiem. Tak. Oczy ma też takie super. To trzymamy.